Sport, Mirosław Wysocki, dobry wieczór. Nesta Karawela wciąż bez zwycięstwa w Polskiej Lidze Hokejowej. I tym razem torunianie nie znaleźli sposobu na zatrzymanie mistrza Polski. Na własnym lodowisku ulegli Ciarko P B S Bank K H Sanok cztery do sześciu. Nesta Karawela dwumecz z Ciarko rozpoczęła od porażki dwa do dziewięciu. Tylko Kamil Kalinowski potrafił pokonać bramkarza gości. Wkrótce mistrz Polski może być jeszcze silniejszy. Zarząd klubu z Sanoka prowadzi rozmowy z Wojciechem Wolskim. Jedyny Polak w N H L w czasie lokautu deklarował chęć gry w Polskiej Lidze Hokeja.
Ja som mimo. Samozrejme, ja privítam každého dobrého hráča z takého ranku.
Sprawą Wolskiego zajmuje się prezes. Ja z chęcią przywitam każdego zawodnika tej rangi, który będzie chciał z nami grać.
Samozrejme ešte viac, ale to ide mimo nás.
Hokeistom z Sanoka nawet bez Wolskiego wystarczyło jedenaście minut, aby objąć prowadzenie dwa do zera. Najpierw na listę strzelców wpisał się Marcin Kolusz, następnie Krystian Dziubiński. Najskuteczniejszym napastnikiem Nesty Karawela, podobnie jak wczoraj, był Kamil Kalinowski. Młodemu torunianinowi udało się dwukrotnie pokonać bramkarza gości. Niestety mimo walki Nesta Karawela uległa Ciarko Sanok cztery do sześciu. To już ósma porażka toruńskich hokeistów.
Oni to sami czują, że potrzebowa, potrzebowaliby co najszybciej wygrać, no ale trzeba na to chwilę cierpliwości jeszcze.
Toruńscy kibice powinni uzbroić się w cierpliwość, ponieważ kolejnym przeciwnikiem Nesty Karawela będzie Comarch Cracovia. Młode nadzieje polskiego floretu zmierzyły się w Toruniu w ogólnopolskim turnieju dzieci. Do walki przystąpiło niemal trzystu szermierzy w trzech kategoriach wiekowych. Nasi reprezentanci najlepiej wypadli w kategorii młodzik. Zawodnicy z Torunia i Bydgoszczy zajęli wszystkie miejsca na podium. Klub Budowlani Toruń już od dwunastu lat organizuje ogólnopolski turniej dzieci we florecie. W tegorocznym na planszach zmierzyło się niemal trzystu szermierzy, w tym aż czterdziestu z regionu.
Im więcej turniejów dla, w kategorii dzieci i młodzików, młodzików, tym y, po prostu efekty szkoleniowe są, są, są lepsze.
Zmaganiom młodych szermierzy przyglądał się złoty medalista olimpijski we florecie Lech Koziejowski. Obecny trener warszawskiego D'Artagnana czterdzieści lat temu zadał ostatnie trafienie dla Polski w Igrzyskach Olimpijskich w Monachium.
Od tego czasu polska szermierka nie ma złotego medalu. I chciałbym, żeby tutaj wśród tych tutaj, może wśród tych szermierzy tutaj, co są na tej sali, wyłonił się następca.
W regionie nie brakuje utalentowanych szermierzy. Młodzicy Daniel Olszowski z Torunia i Tomasz Strużyński z Bydgoszczy od kilku lat spotykają się w finałach najważniejszych imprez. Zawodnik budowlanych to obecny mistrz Polski w tej kategorii wiekowej.
Największą trudność pewnie mój kolega z Bydgoszczy sprawi, Tomek Strużyński. Taki zacięty przeciwnik, raz ja, raz on wygrywa.
Tym razem lepszy okazał się bydgoszczanin. Po bardzo zaciętym finale Tomasz Strużyński pokonał dwanaście do dziesięciu Daniela Olszowskiego, rewanżując się za porażkę w jednej ósmej Mistrzostw Polski. Miejsce na podium uzupełnił Michał Koślicki z Bydgoszczy.
W środku miasta, na Starym Rynku w Bydgoszczy, promowano dziś kolejną, dwudziestą pierwszą już Wielką Wioślarską o Puchar Brdy. Do oglądania imprezy, która zostanie rozegrana w najbliższą sobotę, między innymi zachęcali mistrzowie Europy w wioślarskiej ósemce. W niecodziennej dla siebie roli wystąpiły brązowe medalistki Igrzysk Olimpijskich w wioślarstwie Magdalena Fularczyk i kajakarstwie Beata Mikołajczyk.
Witamy serdecznie.
Witamy wszystkich.
Na trzy czy już?
Już.
Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie.
Beata Mikołajczyk.
Magdalena Fularczyk. Czego możemy się spodziewać podczas Wielkiej Wioślarskiej?
Przede wszystkim wielu atrakcji, wielu ciekawych y, wyścigów między uniwersytetami U K W i W S G, y, Oxford, Cambridge, no i także wyścigi na ergometrze. A co, z tych na, co na tych zawodach będą robiły kajakarki?
A, to bardzo ciekawe pytanie. Będziemy propagować, będziemy pro-, propagować swój sport kajakowy. Będą to biegi pokazowe.
Czyżbyście startowały przeciwko sobie?
Tak, startujemy z Karoliną przeciwko sobie.
Jaki będzie wynik?
Okaże się w sobotę. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.
dwudziesta pierwsza Wielka Wioślarska o Puchar Brdy z metą przy Rybim Rynku w sobotę dwudziestego dziewiątego września od godziny czternastej. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję za spotkanie. Dobranoc.